Na wirusa. Czyli tak tam mam bulgocze w kociołku. O. Tak to wygląda. Tutaj mamy temperaturę w kociołku. O, dziewięćdziesiąt trzy i sześć stopnia. No jeszcze raz, to, to tu mi się bardzo podoba, jak to tam, no zaraz, bo się w szkiełku odbija, żeby się nie odbijało. Fajnie, nie? Mi też się podoba. I tu mamy temperaturę, termometr w kolumnie. Zaraz odsuniemy troszeczkę. O, tu jest termometr w kolumnie. I temperatura w kolumnie. Tak. Tak to wygląda w całej okazałości. Się odsunę. O. Grzałka jest dwa kilowaty. I moc dostarczana do grzałki. No tam z tamtej strony jest kołpak od grzałki. Paluchem pokazuję, tam, tam jest kołpak od grzałki. A tu mamy regulator mocy. Pewnie nie będzie widać. pięćdziesiąt procent jest dostarczane, czyli kilowat. Kilowat. No i idzie, idzie do góry, do góry, do góry. Się podobno rektyfikuje. I może tym wężykiem. Będzie coś widać? O, widać. Tak, tym wężykiem trafia do chłodnicy. Do chłodnicy. I tu na dole. I na dole kapie. O. Tak, zobaczymy, czy się nadaje do odkażania. Hmm. Nie. O, jak najbardziej. No, pewnie, że się nadaje. Dobra, teraz tak. Tu mamy beczułkę na wirusa, żeby się następne nam zalęgło. Tak. No i to, to chyba tyle. Jeszcze no, nie może po ca-, w całości. Widok jest w całości. Tak. I na... Ja tak uwielbiam patrzeć, jak to się gotuje. W domu nie ma jak patrzeć, bo w garku jak się gotuje, to przykrywają garnek pokrywką i tyle, nie? I nic nie widać. A tutaj może się buzować i mogę sobie patrzeć do woli. Powinni robić yy, przeźroczyste garki z bokiem przeźroczystym. Świetnie, prawda? To tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się.